Trójkątna bajka. Była raz sobie skała, bardzo dziwna, trójkątna. Stał na tej skale pałac, bardzo dziwny, trójkątny. W pałacu tym na tronie, bardzo dziwnym, trójkątnym, zasiadał król w koronie, bardzo dziwnej, trójkątnej, i patrzył z okna wieży, bardzo dziwnej, trójkątnej, na dzielnych swych rycerzy, bardzo dziwnych, trójkątnych. Aż kiedyś raz dworacy na szczerozłotej tacy przynieśli mu śniadanie, wykwintne niesłychanie, a było to nieduże, zwyczajne jajko kurze. Bardzo dziwne, okrągłe. I krzyknął król.
No wiecie, toż to prawdziwa bajka. Pomyśleć, że na świecie są takie dziwne jajka. Więc niech mi odtąd wszędzie okrągłym wszystko będzie.
Dworacy nieboracy zabrali się do pracy i w ciągu jednej chwili, jak kazał, tak zrobili. I stała odtąd skała, bardzo dziwna, okrągła, a na tej skale pałac, bardzo dziwny, okrągły. W pałacu zaś na tronie bardzo dziwnym, okrągłym zasiadał król w koronie, bardzo dziwnej, okrągłej, i patrzył z okna wieży bardzo dziwnej, okrągłej na dzielnych swych rycerzy, bardzo dziwnych, okrągłych. Tak to z powodu zwykłego jajka z trójkątnej okrągła zrobiła się bajka. Pan Sikorek. Był sobie pan Sikorek, miał domek, istny cud, zabawek cały worek i lody w każdy wtorek. Lecz biedny pan Sikorek miał tylko jeden but. Na trąbie grywał starej i z mleczy wianki plótł, i złoty miał zegarek, i w wannie rybek parę, lecz biedny pan Sikorek miał tylko jeden but. W lodówce miał pingwina, co bardzo lubił lód, i tort na podwieczorek, i łódkę na motorek, lecz biedny pan Sikorek miał tylko jeden but. Aż dobra ciocia Klocia, wybrawszy się do wód, przysłała mu w prezencie parasol, swoje zdjęcie i piękny nowy but. Swój piękny nowy but założył pan Sikorek i nosił go w sobotę, i nosił go w niedzielę, lecz zgubił go we wtorek.
I znowu pan Sikorek ma tylko jeden but.
Siedzieli na ganku. Siedzieli na ganku, w wiankach z majeranku, chrupali pierniki, słuchali muzyki, król, królowa, cesarz, cesarzowa, żuk, dżdżownica, lalka baletnica, a na końcu rak. A tak. Przyszła do nich koza z cygańskiego woza. Na widok tej kozy zdrętwieli ze zgrozy król, królowa, cesarz, cesarzowa, żuk, dżdżownica, lalka baletnica, a na końcu rak. Ale jak? Przewrócili ławkę, upadli na trawkę, narobili wrzasku, uciekli do lasku, król, królowa, cesarz, cesarzowa, żuk, dżdżownica, lalka baletnica, a na końcu rak. Na wspak. Zostały na ganku wianki z majeranku i kawałek piernika. To jest koniec wierszyka.
Krzywy wierszyk. Jest w lesie krzywe drzewo, a pod nim krzywa chatka. A w chatce z krzywą córką mieszkała krzywa matka. Raz poszły krzywą dróżką, gdzie oset i pokrzywy. Wtem patrzą, a w pokrzywie kociaczek siedzi, krzywy. Więc wzięły go do domu i niech was to nie zdziwi, lecz odtąd, chociaż krzywi, okropnie są szczęśliwi.
To był bezpłatny fragment. Po więcej zapraszamy do aplikacji Audioteki.